Witam serdecznie u Amatora w kuchni. Słuchajcie, dzisiaj przygotuję pyszny obiad, bardzo prosty, z kilku składników, no po prostu rewelacyjny. Co nam będzie dzisiaj potrzebne i co to będzie, to za chwilę Wam pokażę. Główne składniki, które nam będą dzisiaj potrzebne do obiadu, tak: ziemniaczki, boczek, kiełbasa, troszeczkę masła, nie za dużo będzie potrzebne, cebula, maślanka, sól i pieprz. Troszeczkę papieru do pieczenia, no i naczynie. Co to będzie? To będą dzisiaj pieczonki albo prażonki, różnie to nazywają. Bo przeważnie robi się to danie w garnku żeliwnym, ale ja dzisiaj to zrobię oto w tym garnku i na ogniu na piecu. Także zobaczcie, co teraz będzie trzeba wszystko z tym zrobić. Ziemniaki, ja Wam powiem, ziemniaczki kroimy w plastry, boczek może być w kostkę, kiełbasa może być też w kostkę, cebula na pół i w księżyce. I wszystko to później warstwami będziemy dawać do garnka, ale to w filmie zaraz Wam pokażę co i jak. Bierzemy się do dzieła. Proszę bardzo, ziemniaczki gotowe. Dajemy je na razie na bok i bierzemy się teraz może za boczek. Boczku tutaj mam około pół kilograma, no nie wiem, czy to wszystko wykorzystam, natomiast kroimy go w kostkę. Tak może być grubszą, zależy jak lubicie. Może być tłuściejszy, bo wtedy można dać tą część tłustą na spód garnka, żeby to się fajnie wytapiało podczas obróbki. Jak będziemy to wszystko robić na ogniu. Piesek będzie miał robotę.
Boczek pokrojony w kostkę. Całość wykorzystałem, te pół kilograma. Sobie zrobię tak, a to tłuściejsze pójdzie na sam dół do garnka. I proszę bardzo. I czeka na swoją kolej znowu. Teraz pokroimy sobie kiełbaskę. Mam akurat dwie. Też nie wiem, czy akurat będę dawał dwie. Zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w kostkę. Proszę bardzo. Kiełbaska gotowa. W kostkę poszły dwie. Także myślałem, że będzie mniej, ale teraz to i została nam cebula. I takie, proszę bardzo, półksiężyce. Nie za grube, nie za cienkie. Cebula skrojona, półksiężyce w paseczki. Proszę bardzo. Tak nam się to wszystko teraz przedstawia. I proszę. No teraz musimy z tym zrobić porządek, czyli wszystko teraz będziemy dawać do garnka warstwami i przyprawiać, czyli pierwsza warstwa to będzie ten boczek na sam spód, ziemniaki, sól, pieprz, cebula, kiełbaska i tak wszystko po kolei, aż do samej góry, gdzie na samym końcu nakryjemy to papierem do pieczenia, szczelnie zamknąć i później wstawimy. Także popatrzcie teraz, jak to będę wszystko robił. Garnek gotowy i przystępujemy do działania, czyli to, co mi zostało z boczku, te części tłuste, ja sobie fajnie rozłożę na sam dół. Ono to się wszystko fajnie roztopi, tu już tłuszczyku żadnego nie muszę dawać. Proszę bardzo. Co dalej? Dalej dajemy pierwszą warstwę ziemniaczków. Ziemniaki. No, troszeczkę duży garnek, ale nie szkodzi. Pierwsza warstwa. Dajemy pieprz. Solimy.
Dalej. Kiełbaska. Troszeczkę boczku i na to cebula. Cebuli lubię dużo. Piękny aromat daje, także. I co dalej? I znowu ziemniaki, warstwa, na to pieprz, sól, boczek, kiełbasa i cebula. I tu będzie już ostatnia warstwa. Ja tu chyba 3 warstwy dałem. Zobaczcie, już tutaj damy wszystko. Trzecia warstwa, troszeczkę to ugniotę. I znowu pieprz. Wszystko daję tutaj na oko, żeby nie przesadzić znowu, prawda? Sól. Później możecie skosztować i ewentualnie, jak będzie już gotowe, doprawić solą i pieprzem, komu będzie mało. Boczek. Ależ to będzie dobre. Kiełbasa. Już wszystko dajemy. Proszę. I na końcu powędruje cebula. Pięknie.
Mówiłem, że jeszcze będzie nam potrzebna troszeczkę odrobina masła. Masło damy, nie wiadomo jakie są ziemniaki, czy są mokre, czy są suche, nie wiadomo. Także lepiej dołożyć trochę masła. Nie za wiele, naprawdę. Tak tylko na górę. Tutaj troszeczkę po bokach. Nie za wiele. Ćwierć kostki, jak tutaj dałem. Maksymalnie połowa to. Nie za dużo, bo później nam będzie to wszystko pływało. I co dalej na końcu robimy? To nam już jest niepotrzebne. I na końcu, słuchajcie, mówiłem o papierze. Na końcu przykrywamy to papierem do pieczenia. Proszę bardzo. Przykrywamy i tylko co? Teraz na ogień 40 do 50 minut na wolnym ogniu i poczujecie naprawdę, jak to później będzie pięknie pachniało. Także taki dosyć solidny gar. Ja to mam na 5 osób, w sumie na 6, ale szósty jest taki jeszcze mały, nie za duży chłopak. Także 5 osób powinno sobie tym pojeść spokojnie. Także 40-50 minut wolny ogień i potem się zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało. Minęło 30 parę minut. Ja sobie zobaczę. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Ale jeszcze pięknie pachnie. Ale jeszcze troszeczkę musi to się wszystko porobić. Słyszycie? Wszystko się fajnie gotuje nawet. Czekamy dalej. U mnie minęło 50 minut. Ja to na razie ściągnę. Ale słuchajcie, mam albo kiepskie ziemniaki, to muszę przemieszać. Jest w dalszym ciągu twarde, więc ja to wymieszam, dam to wszystko spod spodu, co jest. Dam na wierzch. I jeszcze będę musiał pogotować tak, aby to wszystko było mięciutkie. Zaraz tu skosztuję, widzicie. Jeszcze Kartofle całkowicie twarde, także sądzę, że mi tutaj jeszcze dłużej zajmie. Przykrywam, przykrywam i wędruję. Sądzę, że na około jeszcze 15-20 minut. Słuchajcie, przyszła pora na skosztowanie tego, co zrobiliśmy. U mnie prażonki w tym garnku, co miałem na piecu, ponad godzinkę szły. Miałem kiepskie trochę ziemniaki, no ale nieważne. Zobaczcie teraz, jak to wszystko fajnie wygląda. Do tego ogóreczek konserwowy, maślanka i jedzonko przepyszne. A tak się prezentuje jedzonko, maślaneczka do tego. Zobaczcie. Pięknie pachnie, zwykłe ziemniaczki, boczek, cebula, kiełbasa, ogórek konserwowy. Jeszcze można by było do tego, kto lubi, wkroić marchewkę i buraka. Wtedy byłoby to bardziej kolorowe i w smaku praktycznie takie samo. No to co? Jemy to, co żeśmy zrobili. Proszę bardzo. Także kosztujemy. Koszt próba. Ziemniaki miękkie. Także jeszcze do tego ogórek. No i do tego albo maślanka, albo kefir. Połączenie tego wszystkiego po prostu rewelacyjne. Także bardzo proste danie. Ekstra, po prostu ekstra. Polecam prażonki w domu, w garnku, na gazie, na piecu. Przepyszne. Także serdecznie polecam i życzę smacznego. Naprawdę wyborne. Pozdrawiam i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.